Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Chochorowski, Wiśniowski.
Cześć, witam.
Remis z drużyną Pabudu 3-3 w końcówce. Pabud strzela na 10 sekund przed końcem. Zaskoczony?
No wiesz co, trochę tak, bo tyle co mieliśmy ostatnie, nie wiem, minuta do końca była, idziemy 3 na 1, no i nie strzelamy bramki. Idziemy, następna minuta, znowu 3 na 1, bo oni wyszli do przodu. Oczywiście zrobiła się przewaga z przodu, że mogliśmy to strzelić bramkę, no ale niewykorzystane. Nie wiem czym to, nie wiem, może, <laughs> nie wiem po prostu co się stało.
Czyli przysłowie się sprawdziło, że niewykorzystane sytuacje się mszczą.
Tak, tak. Tak, to się nie mszą, tak, tak.
Pierwsze stracone punkty Pabud to na pewno drużyna, która ma potencjał, ale ta tabela troszkę ich nie broni. Czy dzisiaj w tym właśnie spotkaniu nie dało się u was zauważyć tego, że tabela gdzieś tam pokazywała, że to teoretycznie słabszy rywal, a z takimi ciężko się gra?
No wiesz co, może <clears throat> ogólnie to podeszliśmy do tego meczu tak, że to jest bardzo dobra drużyna, wybiegana, młodzi chłopacy są, też dobrze grają, przegrywają tam, nie wiem, dwoma, trzema bramkami, ale są taki równorzędny przeciwnik, a u nas na przykład dzisiaj za bardzo, nie zwalam na to, bo nie było jeden na zmianę tylko był, bo dwóch czynnych na boisku było i jeden się zmieniał, także dwóch cały mecz grało, ja <laughs> grałem, no i kolega prawie 40 minut, no to można powiedzieć, że to też nie brakło sił, no nie, w tym momencie, bo by się sprzedał jeszcze jeden na zmianę, no to może by było inny mecz, ale...
Biegałeś cały mecz, dobrze wyglądasz, dobrze wyglądasz.
Tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs> 35 lat w tym roku, ale jest dobrze. To już oldboy. <laughs>
Kondycja dopisuje. Słuchaj, na pewno z tych straty punktów cieszą się wasi rywale, którzy tam są na drugiej, trzeciej pozycji. To też może doda jakiegoś smaczka rywalizacji, że nie odjeżdża Wiśniowski, ale będzie ta rywalizacja do końca.
Tak, myślę, że fajnie jest, fajnie się gra. Nie ma tak, że jedna drużyna odjeżdża tam ileś punktów i jakieś to jest. No po prostu trzeba grać do końca, jak ja to powtarzam w moich wywiadach. <laughs> Musimy grać do końca. Jeszcze później piątka jest, także wszystko się może zdarzyć. Nie, że od razu Wiśniowski mistrzem, bo to dopóki gramy, no to tak się dzieje.
Dokładnie.
No.
Wszystko jest możliwe. Dziękuję za wywiad.
Dzięki, dzięki.